T V Podkarpacie kropka P L.
Podczas sesji budżetowej Sejmiku Województwa Podkarpackiego poruszono kwestię uruchomienia połączenia kolejowego na trasie Zagórz-Łupków. Głosowanie nad wnioskiem Komisji Gospodarki i Infrastruktury poprzedziła dyskusja.
Zarząd zapewniał, że e, wcześniej, nawet nie będąc zarządem, co niektórzy zapewniali, że to połączenie zostanie uruchomione. W tej chwili faktycznie nie ma przeszkód technicznych, żeby to połączenie uruchomić. Znane jest też stanowisko ministerstwa w tej kwestii. Ja apeluję do radnych, aby ten wniosek poprzeć. Rozmawiałem z marszałkiem, z marszałkiem Romaniukiem na komisji w tej kwestii, o ile dobrze pamiętam, to marszałek Romaniuk spotkał się też z samorządowcami. Znam efekty rozmów z samorządowcami. Myślę, że akurat ta kwestia już była na tyle przedyskutowana i tyle deklaracji padło w tej kwestii, że dobrze by było wreszcie rozpocząć działanie, a nie obiecywanie.
Rzeczywiście doszło do dwóch spotkań. Jedno w Zagórzu, drugie tutaj w Urzędzie Marszałkowskim. I konkluzja jest taka, szanowni państwo, z tych dwóch spotkań, zresztą podyktowana stanowiskiem ostatecznie samorządów, którzy słysząc, że ewentualnie mogłaby tam na tej linii być, mogłyby być uruchomione przewozy pasażer, pasażerskie na dzień dzisiejszy tylko weekendowe, samorządy poszły w tym kierunku, że no, nie są taką propozycją zainteresowane. Zarząd również bardzo szczegółowo analizował możliwości finansowe i na dzień dzisiejszy nie ma takich możliwości, żeby raz finansowo pokryć koszty potrzebne do uruchomienia tam przewozów regionalnych, a z drugiej strony dyrektor Hurawski, który odpowiada tutaj w województwie za przewozy regionalne, jednoznacznie stwierdził, że na dzień dzisiejszy nie dysponuje ta- wystarczającym taborem, czyli brakuje dwóch szynobusów, żeby ewentualnie to połączenie uruchomić. Poszliśmy wspólnie w tym kierunku i tu jest właśnie gorąca prośba samorządów, jak również ja to przedstawiłem na zarządzie również i panu marszałkowi, żeby od września, od września uruchomić właśnie to połączenie. Jest to w tej chwili mocno analizowane. Samorządy, kiedy zapytaliśmy się, czy są w stanie partycypować w kosztach, jednoznacznie stwierdziły, że nie. Niemniej jednak w utrzymaniu tej linii, nie wiem co, do końca, co miałoby to znaczyć, bo nie zostało to jeszcze dookreślone. Niemniej jednak zarząd będzie rozważał tę możliwość, by od września, bo to ma sens, codzienne tam właśnie przewozy regionalne uruchomić.
Mam taki apel do pana marszałka Ortyla, że są pewne rzeczy, które Składają się jakby kompleksowo, jeżeli chodzi o polskie linie kolejowe, przewozy regionalne. Poprzedni zarząd prowadził pewną politykę taką spójną, która miała na celu dofinansowanie inwestycji z polskich linii kolejowych w celu tym, aby uruchamiać w konkretnych miejscach przewozy, gdzie one są potrzebne. I tutaj wrócę do tej trasy Zagórz-Łupków. To było przedmiotem moich rozmów z prezesem Polskich Linii Kolejowych i Przewozów Regionalnych i składało się to na jakieś takie kompleksowe rozwiązanie, więc y, zalecałbym czy, czy, czy prosiłbym o to, aby przyjrzeć się i pewne rzeczy kontynuować na zasadzie pewnej sztafety dla dobrej współpracy z przewozami regionalnymi i z polskimi liniami kolejowymi.
Tutaj można się zgodzić z, z radnym Karapytą, który mówi o, o tym, żeby czasami oprócz tych, tych problemów finansowych spojrzeć na przykład na, na daną linię, czy nawet na dany obszar. Mam tu na myśli, na myśli Bieszczady. I rzeczywiście tak rozmawiamy na zarządzie, że dwa, dwie, dwie jakby przesłanki mówią o tym, żeby tą linię od września y, spróbować uruchomić. To pierwsza to jest, to jest no, program, który został przez Sejmik przyjęty, program dla Bieszczad, to jest jedna rzecz, i kwestia turystyczna, więc te dwie przesłanki będą bardzo mocno brane pod uwagę, pod uwagę do tego, żeby, żeby te przewozy na tej linii uruchomić.
Po pierwsze, na ostatniej sesji rozmawialiśmy o niejakim programie rozwoju Bieszczad, którego, z którym nie mieliśmy przyjemności się zapoznać. Pan mówi, że Sejmik przyjął, nic podobnego nie miało miejsca i ja prosiłem o to, że jeżeli taki program jest, to żeby radni się z nim zapoznali. Jak do tej pory żadnego materiału w tej kwestii nie otrzymaliśmy, więc to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz co do pańskiego spotkania i pan o tym wspomniał, że zaproponował pan samorządom, aby współfinansowały te połączenia. No oczywiście jest to propozycja, którą samorządy przyjąć nie mogą, bo albo przyjmujemy rozwiązanie na całe województwo i zakładamy, że tam, gdzie są linie kolejowe, gdzie są połączenia kolejowe, to samorządy współfinansują te połączenia, albo nie, nie można robić takich precedensów i pan jest tego przecież świadomy, bo o tym też na komisji rozmawialiśmy.
Dobrze by było, żeby wszędzie te pociągi mogły funkcjonować, ale zwrócę uwagę, że mamy w pierwszej kolejności odbudowę i modernizację i uruchomienie połączeń no, w pełnym wymiarze pomiędzy Dębicą a Tarnobrzegiem. I ten, ta linia Zagórz-Łupków, aczkolwiek pewnie bardzo ważna, no ale też musi być w kontekście rozpatrywana całościowego programu, a zwłaszcza przy zachowaniu no tutaj tego pierwszeństwa Dębica-Tarnobrzeg.
Sejmik przy, przyjmował stanowisko sprzeciwiające się, bo co do zamiarów P L K o wyłączeniu tej linii w ogóle z planowanych inwestycji. Rzeczywiście to stanowisko przyniosło efekt. P L K Przywróciło tą linię do ewentualnych swoich inwestycji.
Poprawka, jak dwadzieścia innych, została odrzucona. Jednak jak deklaruje zarząd województwa, po rozliczeniu wykonania budżetu za dwa tysiące trzynasty rok wnioski zostaną poddane ponownej analizie i być może zostaną one sfinansowane w ramach budżetu na bieżący rok. Według wstępnych ustaleń linia Zagórz-Łupków powinna zostać uruchomiona we wrześniu. Zgodnie z planem pociągi będą kursować codziennie.
Z naszej, z naszej strony była rozważana propozycja, tak jak dotychczas to było, uruchomienia weekendowych tylko przewozów regionalnych w tamtym, na linii sto siedem. Tak naprawdę inwestycja, która będzie prowadzona na tej linii, pozwalałaby tylko do marca, od stycznia do marca na trzy miesiące właśnie w weekendach uruchomić te przewozy regionalne. Więc samorządowcy poszli jakby krok dalej i wyszli z propozycją do zarządu, by te trzy miesiące tak naprawdę odpuścić, bo to też duże wyrzeczenie finansowe, a zastanowić się bardzo poważnie na tym, żeby codziennie od września tam na tej linii sto siedem przewozy regionalne zafunkcjonowały.
Mówiłem o planie strategicznym i takim traktowaniu kolejnictwa. Jest problem z przewozami regionalnymi równo. I tak jak linia kolejowa Dębica-Tarnobrzeg została z ruchu pasażerskiego praktycznie wyłączona już parę lat temu, tak też Zagórz-Łupków, ale i inne linie też miały podobne problemy. I stąd tylko w tym kontekście mówiłem, że trzeba myśleć o rozwoju czy przywróceniu ruchu kolejowego w całym województwie, tam gdzie to winno być i nie powinno być zawieszane.
Usatysfakcjonowany być nie mogę, dlatego że nie ma środków finansowych na uruchomienie tego połączenia w budżecie i trzeba będzie w roku pewnie budżetowym tych środków szukać. Miejmy nadzieję, że uda się je znaleźć. Natomiast z pewną taką dozą braku tego usatysfakcjonowania na to patrzę, dlatego że to jest kolejna deklaracja, bo przypomnę, były już deklaracje jeszcze w tamtym roku o uruchomieniu tego połączenia. Później miało być uruchomione od stycznia, teraz od września. Natomiast no, należy liczyć na to, że to połączenie zostanie uruchomione po to, aby akurat w Bieszczady, żebyśmy to połączenie kolejowe mieli i żeby to funkcjonowało. Będziemy czekać na ten wrzesień. Niestety jesteśmy zmuszeni czekać do września, ale mam nadzieję, że to połączenie wreszcie zostanie uruchomione.
Co do e, kolejności, no faktycznie jest pewien ten aspekt między mną a panem Mikliczem naturalny i czasami było i tak, że e, e, miałem takie też po prostu no, no przytyki, że po co modernizować drogę wojewódzką Mielec-Dębica, jak można robić to z innych środków albo później i tak dalej.
Także jest to naturalne i myślę, że to jest akurat w dobrej wierze, że południe upomina się o swoją drogę, ja o, o swoją drogę, czy kolejową, czy transportową i myślę, że jak stać będzie województwo, a zanosi się na to, bo merytorycznie już odpowiadając, są możliwości, żeby i linia kolejowa Zagórz-Łupków, jak również Dębica-Tarnobrzeg mogły normalnie funkcjonować, jak funkcjonowały przed wojną, to żeby funkcjonowały dalej. I tutaj akurat z panem Mikliczem i z, e, e, można powiedzieć z mieszkańcami południa jesteśmy tego samego zdania.
Nie mogę dzisiaj na sto procent zdeklarować, że ta, ta inwestycja, te przewozy ruszą od września, niemniej jednak bardzo poważnie zarząd to rozważa.
T V Podkarpacie kropka P L.